Od początku było wiadomo, że chcemy pojechać w Jahodnej i w Limanowej, no ale gdyby sytuacja, e, która miała miejsce, udało się wygrać e, te dwa weekendy wyścigowe, spowodowała, że e, przekonano przede wszystkim mnie, żebym dokończył sezon, bo ja chciałem, chciałem wziąć udział w tych dwóch wyścigach. Po pierwsze dlatego, że Jahodna wydawała mi się czymś nowym, nieznanym dla innych zawodników i, i dosyć fajno, tra- fajna trasa tam jest, a w Limanowej chciałem zobaczyć, czy, czy uda mi się jakoś poprawić moje wyniki z tego okazjonalnego startu rok temu i w momencie, kiedy taka sytuacja miała miejsce, to postanowiliśmy wspólnie dokończyć sezon. Jesteśmy, można powiedzieć, na mecie. Udało się wywalczyć tytuł Mistrza Polski. Na pewno jest to dla mnie bardzo miła niespodzianka i wsiadając pierwszy raz do samochodu, nawet nie myślałem o tym, żeby być w pierwszej czwórce, piątce.
Wielkie gratulacje i teraz pytanie, czy w związku z tymi dobrymi wynikami, czy no, bardzo dobrymi wynikami, są jakieś plany na przyszły sezon?
Dziękuję przede wszystkim za gratulacje. To też gratulacje należą się całemu zespołowi Ford Turbo, który wykonał kawał ciężkiej pracy, żeby samochód był na tym poziomie, na którym jest. No a jeżeli chodzi o nasze plany na przyszłość, to raczej zamykamy udział w, w Górskich Samochodowych Mistrzostwach Polski na tym sezonie.